Nowej.
Siemaneczki, siemaneczki, z tej strony Polski Lufa. Dzisiaj nagrywamy pierwszy odcinek z nowej serii Wytłumacz tytuł, kolego.
Dungeon Rampage, czyli straszliwe lochy, coś takiego.
No dokładnie. I jest właśnie on ze mną. On będzie dzisiaj tłumaczył. Dobra, no to lecimy, gramy.
No to od pierwszej pasy standard.
Czekaj, bo ja nie ogarnę, chłopie.
Wejdźmy. To battle, te drzwi duże.
Nie ogarnę, no. Bo, dobra, jestem. To co pierwsze?
No i dajesz tą pierwszą basę. Nie dam kryształka, daj tą wcześniejszą, żeby zobaczyli ją.
Okej. Dobra,
Kurwa, daj to skip.
filmika wam nie będę teraz puszczał.
Dobra, ja już do siebie wbijam, daj chwilę, jestem. No i jedziemy.
No to lecimy, no. Moje.
Czekaj, bo mi spamią na Facebooku.
Co?
Spama mam na fejsie.
Ole mi lodzi!
Spokojnie.
Jak mi lodzi, kurdy!
Ja zepsułem. Tylko ty tam za mną nie zostawaj.
Ale mnie laguje.
No to masz internet drewno.
Co?
Internet drewno.
Laguje. Oje laguje.
No to widzicie, jakie to są warunki grać. Masz tutaj te gwiazdeczki.
Zostaw mi te gwiazdki.
To ja już mam.
O!
I jest moc.
Biegnę se.
A ja już kończę.
A ten to w ogóle szybki, kurde, jest, jak nie wiem co.
Nie wiem, czy chcecie, żebyśmy hakowali tą grę, czy grali normalnie, piszcie w komentarzach. Bo to można robić na dwa sposoby, nielegalnie i legalnie.
No dokładnie.
No, piszcie w komentarzach.
I przyszedł boss.
Daj mi 2 sekundy. A nie.
To proszę, zabij z tego.
Koniec. Uwaga, plecy.
<laughs>
Co za debil cały się robi. Ty to jednak dzik jesteś.
Czemu ja?
No.
A czemu? Victory!
O, przeszliśmy level.
Dokładnie. Ja mam piąty i czwarty, no i dobrze.
Internet 5, 9.
Sweet.
Dobra.
Wychodzimy.
Training. I ulepszamy swoje emocje. To ja mam 2000. Skrzyneczki nie dostałem.
Ulepszyłem się, dobra. To co?
Czekaj, czekaj chwilę, bo mi spamią. Wiadomość.
A ja piję Gardena.
Skubany. Dobra, dołączysz do mnie, czy ja dołączam do ciebie?
A ty do mnie.
No to wchodzisz.
Dobra, drugie. Battle.
To nam zajęło ile? Nie wiem, już minutę.
No. O chłopie, wyluzuj no Jezu!
Co, kto?
Ja dopiero wchodzę, ten już kurde rusza. Na ataki.
Ale kto? Ja dopiero weszłem. Ty nie dałeś prywatne tego. Ty to jesteś. Czemu ci prywatnego nie dasz? Granie taki...
Ty, nas tutaj trzech jest.
Który to ty? Co to? <laughs> Jak mi się jeszcze dało.
Ole jebło.
A kurwa, jakby byś nie chciał.
Jaram się, kurwa!
No to tacki wody?
Ale mi lodzi, chłopie, tą grę.
Ej, ja też mam lagi.
Ja zaraz, chłopie, zmieniam tą stronę, bo to jest bez sensu, bo to są jaja już jakieś.
Czemu?
Zaraz zmieniam stronę, bo tutaj mi laguje strasznie, no bez jaj. Victory!
Na jaką ty chcesz zmienić stronę? Na Facebooka?
Dokładnie. Ale co ten Hussein chciał?
Po prostu dałeś...
Topór!
Słuchaj, co robisz teraz.
Power!
Czekaj, ja sobie zrobię opening, albo nie, jak założę kanał, to zrobię to przy moich widzach, dla nich wszystko. Wchodzisz w tą trzecią bazę, tak?
Tak.
I zaznaczasz play with friend only.
Tak.
No i możemy grać tak. Tylko musisz zaznaczyć, żebyśmy grali prywatnie, tylko my dwaj.
Nie umiem. Wchodzę w battle i daję 3.
O.
No i lecimy.
Lecimy z koksem.
No jeszcze jeden gość nabił, no niech będzie.
Musisz dać to prywatne, co ci powiedziałem chyba. Dałeś to prywatne, co ci powiedziałem?
Nie, <laughs> właśnie nie.
Aż mam zaproszenie na Facebooku. Kurwa mać. Zbieram 20 tysięcy. Naucz mi się. A jak to zrobimy? Przechodzimy wszystkie bazy jednym i od nowa gramy drugim, czy jak?
Nie wiem, no trochę u mnie przechodzimy, trochę u ciebie.
Przecież jak przejdziemy u ciebie, to mi też to się zalicza.
Czyli na przykład u mnie kilka weźmiemy i u ciebie na przykład też.
No, a później u mnie nakręcimy jakiś odcinek.
Tylko kurwa ogarnę trochę. Dobra, ja idę to się napierdalać. Bo mi się nuło, kurwa mać. A, ten grzybek tam, co masz pod dwójką, to jest jakaś super moc. A ta jedynka to jest życie po prostu. Zapierdalam.
Level up. Victory! <laughs>
Teraz daj to prywatne, mówię ci.
Nie umiem.
No mówię ci jak!
Nie umiem.
Czemu ty sobie nie dasz kep i nie schowasz to ekwipunku?
Nie umiem.
Idę z kurwa.
<laughs> To mówię, nie umiem.
Dobra, drodzy widzowie Polskiego Lufy, zbieramy pieniądze na psychiatrę dla niego.
No chyba ty.
Ja też się złożę.
No chyba ty.
Dobra, daj to już. Play with friends only. I możemy grać normalnie.
Nie umiem. Nie umiem.
No kurwa. A mam zacząć, a co to?
No nie umiem.
Co to?
No nie umiem.
A co to?
Nie umiem.
A co? Kurwa, bo widzowie czekają. Daj to i gramy.
Dobra, dawaj, lecimy na następną mapę, najwyżej ktoś wbije, bez jaj.
Chuj, tylko jak będzie was czterech już na jednej mapie, to ja nie wejdę. Kurwa mać. Pasuje kilka. Ja biorę... Ja cały czas idę siedzieć po lewej stronie.
Ty chłopie, ale mnie ladży tutaj, ja w to nie wierzę normalnie.
Następną serię jeszcze zrobimy z tego. Z Agario.
No następny moja gra, którą nagram, będzie Agario.
A z kim nagrasz? Ze mną czy z kimś innym?
No a z kim bym innym mógł nagrać?
Że twój pies to dobrze gra. Próbowałeś?
Kurwa! Ty chłopie, mi FPS-y spadły chyba do jednego, człowieku.
Kurwa mać. Ignorę te jebane wirusy. Nie, ja sobie będę musiał awatkę sobie zrobić. Kurwa, nie klikaj tego. Ej, kurwa mać!
Ty chłopie!
Co?
To jest chore, te lagi są chore, sorry za te lagi, następny odcinek będzie lepszy już.
Będzie grał na Facebooku.
No dokładnie.
Kurwa, masz teraz ten się zaczął. Który level?
Gotowyś? O, w dupę znowu się lagi zaczęły!
A chodź Chodź po prostu. Spadaj górą. Ej, bo ty zaraz zginiesz, lepiej się za mną schowaj. Dobra, idę jeszcze, kiedy jestem taki duży. Kurwa, zmalałem! Tutaj się podpalę tą zapałki akurat.